Halo, halo, witajcie dzieci Boże. Dzisiaj Dzień Dziecka, więc nasze święto, e, święto, w którym możemy cieszyć się naszym tatą, cieszyć się tym, że jesteśmy dziećmi, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. E, I jako dzieci mamy szczególne przywileje. Nie jesteśmy już tylko wiernymi, nie jesteśmy tylko sługami, nie jesteśmy tylko przyjaciółmi Boga. Chociaż to wszystko jest cudowne, te wszystkie funkcje i te wszystkie role, które pełnimy, ale możemy przyjść do Niego jako do taty, wbiec do Niego, przytulić się do Niego, usiąść Mu na kolanach, ponieważ jesteśmy Jego dziećmi. Tak więc dzisiaj celebrujemy, uuu, Panie Boże, nasz tatusiu w niebie, dziękujemy Ci, że nas kochasz, że nas przygarnąłeś do swojej rodziny, że należymy do Ciebie. Amen. Kochani moi drodzy, ja dzisiaj jestem w górach tak naprawdę, <laughs> ale nagrywam ten filmik wcześniej, dlatego że czasami tak lubię sobie pojechać w góry sama, pochodzić po schroniskach um, i być sama po prostu, żeby przemyśleć pewne rzeczy, odciąć się, wiecie, od social mediów, od wszystkiego, co robię i skupić tylko na Bogu. To jest taka wielka regeneracja dla mnie. Tak więc um, słowa, które do Was kieruję, teraz nagrywam parę dni wcześniej. Zaczęliśmy ostatnio drugi list do Koryntian, pierwszy rozdział i chciałabym dzisiaj kolejny werset poruszyć, piąty. Jak bowiem u nas obfitują utrapienia Chrystusa, tak też przez Chrystusa obfituje nasza pociecha. I teraz uwaga, apostoł Paweł mówi o utrapieniach, co jest właśnie budujące same w sobie, że on również miał utrapienia, że on nie był wolny od problemów, bo tak się czasami wydaje, że osoby, które służą Bogu, które działają, które robią jakieś wielkie rzeczy, to są takie uprzywilejowane osoby, które są tak chronione przez Boga, że nic złego im się nie dzieje i one mogą się skupić tylko na swojej misji i na niczym więcej. Ale to nie jest prawda. Apostoł Paweł miał bardzo wiele utrapień, ale tu konkretnie mówi o utrapieniach Chrystusa, które w nas obfitują. Co to znaczy? To chodzi o to, że kiedy przyznajemy się do Chrystusa, kiedy zaczynamy być dziećmi Boga, kiedy odwracamy się od grzechu i od swojego stylu życia i zaczynamy iść za Bogiem, to wiążą się z tym cierpienia. Wiąże się to z odrzuceniem, z prześladowaniami. Zaczyna się toczyć walka, tak? Duchowa walka o nas. Kiedy byliśmy po stronie diabła, diabeł nie walczył, bo już nas miał. Teraz diabeł zaczyna walczyć, uderza w nas, w naszą rodzinę, próbuje nas skłócić, próbuje przez poczucie winy działać w nas. Zaczęło padać, <laughs> więc <laughs> Nagrywam utrapienia, utrapienia, wszędzie utrapienia. Tak więc utrapienia Chrystusa są związane nie z, z grzechami, które my popełniamy, czy błędami, które popełniamy, chociaż pośrednio również, ale z tym, że obraliśmy duchowy styl życia. I im więcej działamy dla Boga, im bliżej się jesteśmy Boga, im bardziej wypełniamy Jego wolę, tym tych utrapień jest więcej. I to nie jest dobra nowina. To się może wydawać, oj, to, to nie fajnie być chrześcijaninem. Ale druga część tego wersetu mówi, że kiedy obfitują w nas utrapienia, to również obfituje w nas pociecha. Dlatego, że wtedy przychodzimy do Boga i czerpiemy więcej, i prosimy o więcej, i doświadczamy więcej. Summa summarum, <laughs> jak to się mówi, z Bogiem jest lepiej niż bez Boga. Lepiej być z Bogiem, z tymi utrapieniami, niż bez Boga i bez utrapień, dlatego że pociecha Boga jest o wiele większa, wspanialsza niż takie życie po prostu wygodne i bez żadnych problemów. Tak więc, kochani, to jest zachęta. Jeżeli mamy problemy, przychodzimy do Boga. On nas pociesza, On nas podnosi i jest lepiej niż było wcześniej. Tak więc mam nadzieję, że dzisiejsze słowo jest zachęcające. To jest coś podobnego, kiedy apostoł Paweł pisze, że kiedy jestem słaby, to jestem mocny. I będę chlubił się swoimi słabościami i prześladowaniami i trudnościami, których doświadczam, ponieważ wtedy Boża łaska we mnie pracuje. Dlaczego? Bo ja wtedy ufam Bogu. Nie mogę ufać niczemu, co jest wokół mnie, bo nie mam się o, o co oprzeć, bo nie ma tej pociechy, nie ma punktu oparcia. I wtedy zostaje tylko Bóg. I kiedy jest tylko Bóg, to jest aż Bóg. To jest aż Bóg. I największe przełomy takiego zwycięstwa, radości były w momentach, kiedy miałam właśnie problemy. Bo wtedy szukałam Boga bardziej niż kiedykolwiek i doświadczałam Go bardziej. Tak więc jeżeli teraz zmagasz się z czymś, przechodzisz przez problemy, jeżeli jesteś prześladowany, masz trudności, to to jest dobry moment, żeby ćwiczyć się w tym czerpaniu od Boga, czerpaniu pocieszenia, czerpaniu łaski i doświadczaniu więcej. Także potem będziesz mógł również pocieszać innych ludzi. Twoje doświadczenie będzie czymś, co będzie przekonywało najbardziej. Ludzie czasami głoszą kazania, ale co z tego, jeżeli nie żyją w ten sposób? To jest wtedy puste słowo. Ale kiedy doświadczamy prawdziwego uzdrowienia, pocieszenia, podniesienia, to jest to poważny argument dla innych ludzi. Bardzo budujący. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za to, że idąc za Tobą możemy mieć zawsze dostęp do Ciebie. Ja Ci dziękuję, że możemy być Twoimi dziećmi, które w każdej chwili mogą do Ciebie przyjść, mogą e, Cię o coś poprosić, mogą być po prostu w Twojej obecności.
Dziękuję Ci, że nie potrzebujemy żadnych pośredników, że nie jesteś takim ojcem surowym, do którego trzeba robić jakieś podchody i jakieś ceremonie, żebyś Ty w ogóle zgodził się nas wysłuchać. Ale Ty jesteś ojcem, który nas kocha, który nas przyjmuje, który lubi spędzać z nami czas. I dziękuję Ci, że mogłam to odkryć, że pokazałeś mi siebie i że po prostu w każdej chwili Ty mi służysz swoją miłością. Podnosisz mnie i mnie pocieszasz. Dziękuję Ci, tatusiu, że mogę być Twoją córeczką i że jestem Twoją ukochaną córeczką i że nie spuszczasz ze mnie oka i że jestem źrenicą Twojego oka. Tobie niech będzie za to chwała. Amen. Dzieci Boże, proszę, napiszcie teraz w komentarzu, jak celebrujecie to święto, <laughs> w jaki sposób cieszycie się, doświadczacie tego, że jesteście dziećmi. I oczywiście zapraszam Was również do modlitw, do błogosławienia siebie nawzajem. Jeżeli masz jakiś problem, to też napisz swoją intencję. Tu jest duża społeczność osób, które lubią się modlić, tak więc z pewnością za chwileczkę doświadczysz podniesienia od innej osoby. I do zobaczenia w kolejnym filmiku we wtorek. Z Panem Bogiem. Pa, pa.